Dzień dobry mam na imię Kasia i przeczytam dziś dla uczniów zespołu Marka kotyńskiego wiersz Ja na brzechwy na straganie posłuchajcie na straganie w dzień targowy takie ja słyszy się rozmowy może pan się o mnie oprze pan tak nie panie koprze cóż się dziwić mój szczypiorku leżę tutaj już od wtorku Rzeczę na to, kala Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuchu rzepę klepie. Jak tam rzepo, coraz lepiej. Dzięki, dzięki, panie grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka, stąd jest gorzej. Blada, chuda spać nie może. A to ferer we snusel. burak stroni od cebuli. Bóla doń się czuli Mój buraczku, mój czerwony Czyżbyś nie chciał takiej żony Burak tylko nos zatyka Niech no pani Prędzej zmyka Ja chcę żonę mieć buraczą Bo przy panie Wszyscy płaczą A to feler westchnął seler Naraz Słychać głos fasoli, Gdzie się pani tu gramoli Nie ja, dla mnie taka wielka Odpowiada jej Brukselka Widzieliście, jaka krewka zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co kapusta, głowa pusta? A kapusta rzeczy smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie, w ten i tak zginiemy w A to fel